Dzień dobry, witam wszystkich hodowców, hodowczynie.
Witamy bardzo serdecznie.
Nie wiedziałem, że tak szybko się znowu, Tadeusz, spotkamy. Po ostatnim filmie, gdzie zaprezentowaliśmy gołąbki do nabycia, coś tam się rozdzwoniło.
Tak jest.
Z tego miejsca dziękujemy.
Bardzo chcę podziękować hodowcom, nawiązane nowe kontakty. Myślę, że gołębie się obronią. Fajne gołębie pojechały do hodowców, także
Super. Ja też może tylko powiem tyle, że dużo ludzi do mnie dzwoniło, ale tak jak mówiłem na filmie, bezpośrednio do Ciebie kontakt i tak samo tym razem będzie, bo podjąłeś ważną w swoim życiu decyzję.
tak. Przez to też się, Andrzej, zaprosiłem kolejny raz. Podjąłem decyzję o sprzedaniu gołębi rodziców gołębi z MWG Rogowo. Tych, które zdobyły drugą drużynę i gołębia, który klasyfikował się jako 11 as przed finałem.
To ostro.
Myślę, że z bardzo dobrym powodzeniem są te gołębie, bo to są gołębie z jednej strony uchowane u mnie, a z drugiej strony są gołębie oryginalne od takich hodowców jak Jerzy Kostosz, Wojtek Henderek, gołębie z linii Porsche 911 i głównie te gołębie bazuję na tych gołębiach, obstawiając wspólne gołębniki.
Ja też myślę, że te gołębie, które zostały nabyte, to fajnie może jak ktoś sobie dwa kupił, złoży coś do tego, albo będzie wpinał to w swoje gołębie, tak? I tak samo w tym przypadku, jeżeli nawet ktoś nabędzie parkę.
Z tym, że jest jeden warunek, że gołębie tylko i wyłącznie te 6 sztuk, co tutaj są, będą sprzedawane tylko w parach, tak jak wydały to potomstwo na WG Rogowo.
Aha.
Nie będą sprzedawane pojedyncze te gołębie.
Mhm. Czyli co, wierzysz w to, że złote pary istnieją?
Myślę, że nie, ale część gołębi, tak jak na moim przykładzie, że jednak z danych par powtarzają wyniki. Rok do roku jest nierówny.
Mhm.
Myślę, że tutaj też są różnice, ale gołębie, które pokazują się z danych linii gołębi na wspólne gołębniki, myślę, że jest to powtarzalne.
Zaczyna się jesień i jedno, co jest wspólne z ostatnim filmem, to to, że mocno wieje. Albo tu zaprezentujemy, albo uciekniemy dziś znowu do domku i żeby było bardzo dobrze widać i słychać przede wszystkim, tak?
No. Tak jest, zapraszam Was do środka.
Okej. No to dobrze, Tadeusz. Decyzja zapadła, już nie ma odwrotu, <laughs> że tak powiem, ale myślę, że będzie dobrze.
No tak.
Mamy tu przygotowanych 6 gołębi, czyli 3 pary. I tak jak powiedziałeś przed gołębnikiem, będzie warunek taki, że te gołębie muszą iść w parach.
Tak. Tak jest.
No to dobrze, łapiemy i prezentujemy.
Pierwszym gołębiem, którego chcę zaprezentować, jest gołąb o numerze PL 0347, 24 rok, 2888. Jest to ojciec gołębia o numerze 5091, który był do finału 11 lotnikiem na MWG Rogowo po bardzo, bardzo ciężkim sezonie. Co mogę powiedzieć o tym gołębiu? I znów jest to syn mojej bazowej pary, czyli połączenie Hurricane 51 na gołębie olimpijskie z kategorii C od mojego dobrego kolegi Andrzeja Piskulaka. A zarazem jest to gołąb brat do ósmego asa z WG, brat do ojca 2808 i brat do matki gołębia 5063, który też brał udział w lotach na WG Rogowo w tym roku, która zdobyła tą drugą drużynę. Także bliskie pokrewieństwo, super gołębie, jeśli chodzi o wspólne gołębniki w połączeniu z gołębiami z rodziny Porsche i z rodziny gołębi Mustang Verkamena. Chciałbym teraz zaprezentować matkę, a zarazem samiczkę do tego wcześniejszego samca. Jest to gołąb o numerze PL 034 409. Jest to oryginalna samica od pana Wojtka Enderka. Jest to bardzo mocny inbred na gołębia Porsche 911. Zarazem ona była też czwartym lotnikiem w swojej karierze w lotach gołębi młodych. To był oddział 028. Jest to w połączeniu z tym samcem 2888 dały tego 11 lotnika przed finałem, który zdobywał konkursy takie jak odpowiednio lotów. Szósty był 23, 380 bodajże piąty, I 11.
I tu się wtrącę te gołębie, to by była ta para, tak? Do nabycia w tej parze.
Tak jest. Jeszcze raz tylko powiem numery.
Mhm.
Samiczka o końcówce numeru 409, samczyk 2888.
Okej.
Dziękujemy. Prezentuję. Jest gołąb o numerze 6175 PL 0347 23 rok. Jest to syn mojej bazowej pary rozpłodowej. Gołębia Imbreda na gołębie Mustang i Elektro razy samiczka z linii Porsche 911 i Kitel od księdza Kostorza. Ten gołąbek jest ojcem do gołębia PL 0347 25 rok 5063, który zajął 83. pozycję z lotu finałowego MWG Rogowo w drugiej drużynie po całym programie. Kolejnym gołębiem, którego prezentuję, jest matka wcześniej mówionego gołębia 5063. Samiczka jest o numerze PL 0347, 23 rok, 6707. I tak jak wcześniej powiedziałem, jest matką 83 gołębia z finału MWG Rogowo. W drugiej drużynie.
I to by była ta para. Tak?
Tak jest.
Okej.
Tak. Kolejnym gołębiem jest ojciec 5060. Jeszcze raz może powiem, PL 0347, 25 rok, 5060. 16 lotnik MWG Rogowo. Gołąb z czwartego lotu zajął 69. pozycję. Z półfinału, przepraszam bardzo, przyleciał 96, co w pierwszy dzień było tylko 100, 180 lub 190 gołębi, a on przyleciał 96 i zajął 121. pozycję z lotu finałowego. Był też w drugiej drużynie, którą zdobyłem. Jest to mocny inbred na gołębia Porsche 911. Jest to oryginalny gołąb z hodowli księdza Kostorza. Co jeszcze mogę powiedzieć? W tym gołębiu jest takie parowanie jak Porsche 911 był parowany na córkę Black Powera od Hardy Krugera. Gołąb ma numer PL 0268, 22 rok, 68 62. Bo jak Wiola chce przejść, to jeszcze żeby... Kolejnym gołębiem, którego prezentujemy, jest samiczka o numerze PL 0237, 24 rok, 2808. Jest to samiczka uhodowana w mojej hodowli, uczestniczka wspólnego gołębnika WG Krakus z zeszłego roku. Zaliczyła cały program lotowy. Zdobyła 6 konkursów na 7 wkładań, czy 7 konkursów na 8 wkładań, musiał zobaczyć w dokumentację. W każdym razie jednego konkursu nie zrobiła. Została 40. lotnikiem całego wspólnego gołębnika na ponad 4000 gołębi przyjętych. Zajęła 34. pozycję z lotu ekstrafinałowego 500 km. Ale też jest matką do gołębia, podeprę się zeszytem, do gołębia 50-60, który jest 16. lotnikiem MWG Rogowo i który był w drugiej drużynie. I znowu jest to super pochodzenie dwóch moich bazowych par linii gołębi.
I tutaj też to by była ta para, tak?
Tak jest. Matka i ojciec 16 lotnika MWG Rogowo.
Mhm. No i też jak ktoś nabędzie, to chciałbyś, żeby one w tej parze pewnie były pozostawione, nie? A później ktoś sobie może połączyć na swoje gołębie, czy tam, no nie wiem.
Jak najbardziej.
Mhm.
Jak najbardziej, z tym, że tak jak wcześniej tam wspomniałem, że tylko i wyłącznie gołębie będą, że tak powiem, odsprzedane w parach.
W parach. Mhm. To co, zachęcamy do kontaktu bezpośrednio do Tadeusza. Numer podasz do siebie?
Podaję numer telefonu 783 828 231.
Okej. Co ja po raz kolejny wraz z Ewą dziękujemy za możliwość pomacania, <laughs> jak ja to mówię, dobrego materiału. Nie powstydzi się na pewno, gołębie też śliskie, utrzymane, także na pewno. I też już ostatnie pióro dopierzają, nie?
Tak.
Mhm. No to dobrze. Jeszcze raz zachęcamy i pozdrawiamy wszystkich serdecznie. Do widzenia.
Pozdrawiamy, dobry lot.